Siemanko na moim kanale, czyli na moim kanale, czyli na kanale Majka Podłoga zero zero dziewięć odjąć B dziewięć T. Słuchajcie, bo muszę drzwi zamknąć. Poczekajcie. Dobra, słuchajcie, nie patrzcie na to, bo pół godziny temu wstałam, więc nie śmiejcie się i telefon mi się ładował. I muszę teraz czekać pół godziny, pół godziny, rozumiecie to, pół godziny, żeby mi się włączył. A jutro może będzie filmik, jak, jak będę otwierała Sonny Angel. Słuchajcie, tu się pojawi nowy Sonny Angel. Bo słuchajcie, no mam, ale je gdzieś zgubiłam. Bo mi się odczepiły, bo deszcz lał, a etui jakby miałam tak, o, miałam tak, telefon i po prostu Sonny Angel mi się odczepiło i w domu położyłam i gdzieś się zgubiło. E, gdzieś się zgubiło, więc dlatego ciągle nie nagrywałam na... O, włączył mi się. Ale ładna tapeta. Dzięki. Możecie napisać w komentarzu, e, czy wam się podoba. Jest godzina dwudziesta pierwsza osiemnaście. dwudziesta pierwsza osiemnaście. I teraz nagramy sobie coś, nagramy sobie filmik tutaj. I to ogólnie jest vlog, jak coś, to jest vlog, vlog, vlog. Eee, uwaga. Na razie sobie będę oglądać. Ale chcę, słuchajcie, tylko zobaczyć.
Waiting so long to use this. Oh, it's like bittersweet. Looks comfy though.
She likes it.
She's cooing.
Mm, no crying.
No crying, we're good. Good start.
I hate it. Oh, can't forget this.
Ała.
Can't forget my thirty thousand dollar stand.
What is it?
The hot dad look.
Oh, is
O! Słuchajcie, nie pokażę wam, bo yy, napisz mi. Mm, nie, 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 nie no. Dobra, nic nie napiszę. Dobra, słuchajcie, wchodzę w YouTube'a. Jezus Maria.
Putting one pound of slime in my hair to see if I know how to get it out. Now, you guys, I've gotten slime in my hair plenty of times, and I've always eventually figured out how to get it out. But today we're gonna test if I've really mastered the strategy or if I can improve it. Comment down below if you have any suggestions. I just put all of this slime in my hair and totally forgot that I told my friend I would be at her house in literally five minutes because she literally handmade lunch. I still have to go. I don't have time to take the slime off. Walking around with a pound of slime in your hair is not fun. Hey guys, what's up? Wow, Erin, you look so pretty today. Thank you. Shout out to Kim and Dara for making me lunch. Go subscribe to them because they're both trying to get to ten K. Okay, now that that is over, let's get the slime out. I'm doing the vinegar method this time, where you basically just dunk your entire head in vinegar and then go back and forth with hot
Dobra, słuchajcie. Odpalam się. Ogólnie tu ogólnie z, z shortsa, ale tu już będę nagrywać, słuchajcie, poczekajcie. Będę nagrywać filmik. Nie, musi być tak, bo nie, mogę, nie chcę pokazać twarzy. O. Więc oczekujcie, a teraz pa, pa. Ogólnie jeszcze nie nagrywam.